Choć 10. edycja programu „Rolnik szuka żony” już dawno za nami, to fani programu wciąż dzielnie śledzą dalsze losy uczestników randkowego show. Nie inaczej jest z Sarą, która po nieudanej relacji z Arturem jest jedną z najbardziej rozchwytywanych uczestniczek ostatniej edycji Rolnika. Okazuje się, że piękna 23-latka przykuła ostatnio uwagę uczestnika, który podobnie jak ona, szukał miłości w telewizji, z tym że w TVN. Co ich łączy? Nieudana relacja Sary i Artura w „Rolnik szuka żony 10”, jubileuszowa, 10. edycja programu „Rolnik szuka żony” już za nami. Widzowie poznali odpowiedzi na nurtujące ich przez wiele tygodni pytanie dotyczące tego, jak potoczyły się miłosne relacje uczestników. W trakcie programu znajomość Artura i wybranej przez niego Sary wyglądała niezwykle obiecująco. W finałowym odcinku programu okazało się jednak, że ich znajomości nic jednak nie wyjdzie. Artur z uśmiechem na ustach oświadczył, że rozstał się z Sarą tydzień przed finałem show. Gdy załamana dziewczyna mówiła, że jej uczucia nie wygasły w tydzień, on nie potrafił uargumentować swojej decyzji. Dopiero później niemalże wprost wyznał, że zaczęło do niego pisać wiele dziewczyn, które teraz zamierza poznać i rusza na łowy. Widzowie byli zażenowani na widok tej sceny. Sara ma nowego adoratora ze Ślubu od pierwszego wejrzenia. W trakcie emisji 10. edycji „Rolnik szuka żony” w telewizji, Sara zyskała całkiem spore grono sympatyków, którzy do dziś bacznie śledzą w sieci jej poczynania po programie. Piękna 23-latka chętnie dzieli się ze swoimi sympatykami swoimi najnowszymi zdjęciami i nowinkami ze swojego życia prywatnego.
Okazuje się, że w ostatnim czasie Sara przykuła uwagę innej osoby, która swego czasu podobnie jak ona, również szukała miłości w telewizji. Mowa tutaj o Marcinie Wichrowskim, który wziął udział w drugiej edycji programu Ślub od pierwszego wejrzenia. Ci, którzy śledzili losy Marcina w ślubnym eksperymencie TVN, z pewnością pamiętają jego nieudane małżeństwo z Agnieszką Antosik, które rozpadło się jakiś czas po zakończeniu programu. Uczestnik Ślubu od pierwszego wejrzenia ma kontakt z wieloma parami, które znalazły miłość w programie TVN, a niedawno się okazało, że także i Sarą z Rolnika. Marcin Wichrowski postanowił skomentować jedno z najnowszych zdjęć Sary na jej Instagramie. Dodał on w komentarzu wymowną emotikonę, oznaczającą ogień, co można zrozumieć jako zachwyt nad kadrem 23-latki. Sara w podzięce Marcinowi postanowiła polubić jego komentarz. Myślicie, że ich relacja może rozwinąć się do czegoś poważniejszego?